Byczku mój, byczku mój, byczku mój, jak bez ciebie porozwożę cały gnój. Jak poram, pobronuję, jak posieję, powałuję, bez Ursusa nie da rady, panie mój.
Witam serdecznie, z tej strony Dominik z kanału Gospodarstwo Jasice. Dzisiaj mamy tutaj zbieranie porzeczki czarnej i zobaczymy, co tutaj mi w tym ogrodzie fajnie się zrobiło. Mamy tutaj czarną porzeczkę, gdzie dzisiaj będziemy to zrywać, już trochę na kompoty, na soki. Będziemy to przetwarzać i później do picia jako normalny sok naturalny. Ładnie się zaczerwieni, tylko był wcześniej straszny tutaj chwast, więc ciężko było później to ogarnąć. Ale generalnie sobie myślę, że wezmę sobie włókninę, taką wąską kupię i rozłożę tutaj pod porzeczkę, żeby i pod maliny, co tutaj mamy, do tych skrzyń, żeby to ładnie nie było już w końcu tego chwastu. Tam mam jeszcze białą, biała mało już zaowocowała, ale zawsze to tu jakieś na kompot będzie te owoce. Także pokażę wam, jak mi te porzeczki urosły i wyglądają. Dość ładne mamy owoce. I mam oczywiście czerwoną, która jest za stodołą, ale jeszcze jest nie dobra do zrywania, jest gorzka. Także bierzemy się tutaj za robotę i pokażę zaraz wam, co tam dalej mamy. No i mamy tę ładną porzeczkę czarną, ma bardzo grube owoce, jest gęsta, mimo tego, że była zarośnięta, to było dosłownie trawa pod sama większa ode mnie. Musiałem te na dwa razy kosić, dlatego są takie pokosy siana zostawione, bo już nie miałem siły tego zbierać. Całe to siano leży tutaj właśnie na tej stercie. Co tutaj mamy? Mamy tutaj właśnie tą czarną porzeczkę, nie wiem, jaka to jest odmiana, bo to dawno tata mój świętej pamięci tę porzeczkę sadził, tam jeszcze z tyłu, gdzie miałem jeszcze sad, a tutaj sobie to już później to przerzuciłem na tą czarną porzeczkę tutaj na te dwa rzędy. Także ładna jest, już jest dobra w smaku. Ciekawe, ile tego soku puści i będziemy to później przerabiać na dalsze soki do picia. Co dalej? Mamy tutaj Ten maliny jest zarośnięte, tak jak powiedziałem wcześniej, miałem tego dużo chwastu. Wezmę tą matę czarną, rozłożę w tego chyba metrówka, szerokość będzie wystarczała, już pomału się te maliny zaczynają, więc one będą, trochę dzisiaj wezmę do jedzenia i pomału będę też już zbierał.
Zero calorie cookie. Zero calorie cookie. Cookie. Dla ciebie mogłabym jeść cukierki bez cukru i pokazywać twarz tą okrągłą bez pudru. Bajeczki sobie pleść, no i gadać głupoty i strzelać w lustrze fajowe półnagie foty. Jadłabym
Mamy też już tą białą porzeczkę. Później pokażę, jak tam ujęcia z zbierania. Bardziej mama będzie zbierała, ja to będę to wszystko nosił. Ale generalnie tu mam tą białą porzeczkę, mało tego jest, małe owocki, ale zawsze już, to już jej pierwsze owocowanie tutaj, więc coś się na kompot weźmie i już ten czerwony nalot znikł. Wydaje mi się, że chyba to był albo grzyb, albo jakiś niedobór chyba wody, albo przez tą suszę takie czerwone się porobiły, nie wiem. Wszystko poznikało. I teraz będziemy się do jabłonek, zaraz powiem, jak tam z tymi jabłonkami mamy.
tylko te zero calorie cookie i zobaczyłbyś, że jestem lepsza niż suki, co uśmiechały się w twoją cholerną stronę, gdy w szczerym polu zmieniałeś ze mną oponę.
No już jesteśmy tu przy jabłonkach. Ładnie tutaj w tym roku owocują jabłonki. Tutaj papierówka też się prezentuje ładnie. Myślałem, że nie będzie w ogóle owoców, bo po kwiatach zawiązanych nie było widać w ogóle zawiązanych owoców. Myślałem, że już papierówki też w ogóle nie będzie. Mało tych jabłek widziałem, ale teraz się prezentują ładnie. Tylko że po deszczach to się strasznie mokro zrobiło i ziemia jest wilgotna i te korzenie w trzech bodajże, tu mam jedną jabłonkę i tam mam trzecią i tutaj już jest, znaczy drugą i tu mam trzecią jabłonkę, która się, że tak powiem, przechyliła. Muszę je naprostować. Ale ładne są owoce, dość duże.
Jak na ten rok. Bardzo jestem zadowolony z tych drzew. Jeszcze to będzie trzeba dosadzić w tym miejscu, bo sąsiad zrobił to ogrodzenie, więc tutaj trzeba będzie dosadzić jabłonki od tamtej strony i wezmę tu jeszcze dosadzę, gdzie tutaj brakuje, a to już chyba na jesieni to zrobię, zakupię, jak mi się uda, jabłonki. I reszta to już będzie leciało do góry, żeby ładnie te jabłonki wyglądały. Ja nie chcę takich kolosów mieć jak ostatnio, jak miałem wcześniej. Chcę mieć takie ładne drzewa, nie dość, że dekoracyjnie fajnie uformowane, jak i też, żeby troszeczkę owoców też był jakiś z tego zysk i korzyści z tych drzewek. Także pokażę tylko już teraz owoce i dalej będziemy się już do pracy, jak to będziemy to już zrywać. Jeszcze nam chyba... A na razie chyba tyle. Tu to zrobimy z tej strony wszystko.
Ciebie mogłabym jeść cukierki bez cukru i pokazywać twarz tą okrągłą bez pudru. Bajeczki sobie pleść, no i gadać głupoty i strzelać w lustrze fajowe półnagie foty. Jadłabym tylko te pianki bez żelatyny i zobaczyłbyś, mam w sobie więcej dziewczyny niż wszystkie te hotiny i milfy z Pornhuba, co wyginają się niczym wietrzny dzień trawa. Dla ciebie mogłabym cicho siedzieć i płakać i twoją śliczną twarz w moje rączki wciąż łapać. I mogłabym całować, gdybyś tylko prosił i gdybyś mnie na rękach, na rękach mnie nosił. Dla ciebie jadłabym te kanapki bez masła.
Dobra, już nie będę więcej tutaj już pokazywał. Skończę już na ten dzisiaj, na ten odcinek. Czerwone porzeczki na razie nie będziemy zbierać, bo jeszcze jest za kwaśna, nie? Więc nie będziemy się jeszcze w to bawić, w tą czerwoną. Na razie trochę zerwiemy tej czarnej. Ja się biorę za robotę. Więc widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!